Czy istnieje jakakolwiek sytuacja Pani zdaniem, w której aborcja byłaby wytłumaczalna?
Państwo, nie ma takiej sytuacji, dlatego że mamy życie, które należy chronić i aborcja jest zawsze przerwaniem tego życia. Więc my, ludzie dwudziestego pierwszego wieku, nie jesteśmy barbarzyńcami, którzy zabijają ludzi, tylko jesteśmy ludźmi, którzy szukają innych rozwiązań. I mając na względzie szereg badań dotyczących traumy aborcyjnej, mając na względzie czy, czy, czy wizualizacji badań dotyczących tego, kiedy zaczyna się człowiek, jak to życie się kształtuje, no ja nie znajduję żadnego usprawiedliwienia czy żadnego wyjątku, dlatego że tworząc jeden wyjątek, zawsze potem łatwo nam jest stworzyć kolejny i kolejny i kolejny, yy, aż w końcu dojdziemy znowuż do sytuacji aborcji na życzenie.
Pani mówi o aborcji, to mówi Pani w kontekście kobiet dojrzałych, dla których aborcja jest zabiegiem porównywalnym do głębszego peelingu. A co na przykład w sytuacjach, w których e, ciąża jest wynikiem związku kazirodczego?
No, znowuż, to są bardzo, bardzo trudne sytuacje, z tym, że mamy wtedy trzy osoby dramatu, tak? Nie mamy tylko matki i ojca dziecka, tylko mamy też dziecko. I znowuż y, musimy, dlaczego mają cierpieć dwie osoby, czyli matka i dziecko?
Znaczy, no z pewnością już cierpi jedno dziecko.
Już cierpi jedno, tak, yy, cierpi matka, tak, cierpi matka tegoż dziecka, ponieważ ktoś dokonał na nią gwałtu. Yy, ja myślę, że, czy jestem przekonana, że gwałt zostaje w kobiecie do końca życia. Yy, każdy gwałt. Znowuż mamy też dziecko. Mamy dziecko i dlaczego życiem za skandaliczne, brutalne zachowanie swojego ojca ma płacić dziecko? No już ja się odwołam tutaj do amerykańskich badań, bo Amerykanie sobie to bardzo dokładnie znowuż przebadali i <clears throat> na stronach amerykańskich różnych, czy, czy w amerykańskiej literaturze znaleźć można bardzo wiele świadectw kobiet po gwałcie, które urodziły, dzieci, które dowiedziały się, że zostały poczęte z gwałtu i znowuż te kobiety, one często by nie, nie miały siły wychowywać swoich tych dzieci, tak? Bo ponieważ widziały w tych dzieciach, czy przypominały im te dzieci tę traumę, ale to, co mogły zrobić dla tych dzieci, to urodziły je i przekazały do adopcji. I znowuż, to jest też pytanie o to, czy my potrafimy, czy chcemy w ogóle pomóc takim kobietom, otoczyć je opieką na czas ciąży, po to, żeby ona mogła urodzić i na tyle uprościć różne procedury, że, żeby to dziecko, ten dar siebie mogła przekazać komuś, kto dzieci mieć nie ma. Bo znaczy dla mnie było też jakby niesamowite, że y, czytanie jakby historii dzieci poczętych z gwałtu, które y, mówią wprost, no, no nam się odmawia dzisiaj życia, tak? No, mówi się o nas, że my nie jesteśmy godni życia, ponieważ nie zostaliśmy poczęci w pięknym łożu przy blasku świec, tylko zostaliśmy poczęci tak, a nie inaczej. I w Stanach Zjednoczonych funkcjonują <clears throat> ruchy Dzieci poczętych z gwałtu, oni się wspierają, jednoczą się, tak, ponieważ jakby czują taką ogromną presję, że oni są wykluczani, no bo zostali poczęci nie tak, jak powinno być.
Ale też przyzna Pani, ma znaczenie, kto jest ojcem dziecka i w jakich okolicznościach dziecko.
No tak, ale to też jest dziecko, dziecko tej matki, tak? To też jest dziecko tej matki i znowuż Amerykanie, którzy bardzo lubią yy, robić różne badania, Amerykańcy naukowcy nie, ale tutaj są bardzo konkretne badania amerykańskiego Eliot Institute.
Amerykańscy naukowcy.
I ten Eliot Institute przebadał prawie dwieście kobiet, dokładnie sto dziewięćdziesiąt dwie kobiety, które zostały zgwałcone. I mm, prawie siedemdziesiąt procent z nich, dokładnie sześćdziesiąt dziewięć procent, zdecydowało się urodzić dziecko gwałciciela. dwadzieścia dziewięć procent dokonało aborcji, niewielki procent, bo półtora procent tych ciąż zostało poronionych po prostu w sposób naturalny. I teraz y, jakie są wyniki tych badań, tak? Z tych badań wynika, że y, o ile otoczenie uważa, że kobieta zrobiła słusznie, te przebadane kobiety wcale nie uważają, że dokonały słusznego wyboru. I teraz y, osiemdziesiąt procent kobiet, które dokonały aborcji po gwałcie lub aktach kazirodztwa, o których pani pytała, y, uznało, że to było złe rozwiązanie. Dlatego, że one mówiły, że fakt aborcji w niczym nie pomógł im w walce z traumą, tą traumą, o której też ja mówiłam, że zostaje w kobiecie do końca życia, a nawet te kobiety mówią, że tę traumę wzmocniło, tak, bo kolejny gwałt został zadany naturze kobiety, tak, zostało z jej ciała wyrwane dziecko. Dalej, prawie połowa kobiet, które zdecydowały się na aborcję, właśnie podkreśla, że zrobiło to pod presją otoczenia, pod presją bliskich, czy pod presją pracowników medycznych, czy lekarzy, czy pielęgniarek, położnych.